Słuchajcie, przyjechałem do Wielkiej Brytanii. Oczywiście jestem, mimo tego, że mam dość duże poczucie humoru i tak jestem w zasadzie wielkim optymistą, no to, to jestem wkurzony. Nie chcę już mocniej powiedzieć, ale jestem wkurzony. Dlaczego? Z bardzo prostej sprawy. Jak dostałem to zlecenie, no to było powiedziane, y, dostawa na y, poniedziałek. Mówię, to fajno, dojadę sobie do Callas. Tam jest taka stacja Totalu, gdzie stale pilnuje policja, więc mówię, w miarę spokojnie tam się będzie można przespać, nie? Rano tam się wykąpię, pojadę sobie na prom, zjem sobie fajny obiadek na promie, bo tam można ten obiad zjeść, nie? Tym bardziej, że mówię, jak jadę w nocy, no to ja tego obiadu tam staram się nie jeść, ponieważ staram się po godzinie osiemnastej nie jeść, <laughs> jak to mówią, dbam o swoją ładną sylwetkę. No więc yy, dojechałem do tego Callas, zatankowałem auto, yy, za, znaczy napisałem es em es a do swojej spedytorki Agatki, którą serdecznie pozdrawiam. Yy, napisałem, żeby mi podała, czy już dokonała rezerwacji. I w tym momencie się dowiedziałem, że jeden ze spedytorów tej firmy, czy tam jakaś osoba współpracująca z tą firmą, no nie wiem, takim pan Tomek, którego serdecznie nie lubię i jego właśnie nie pozdrawiam, że on podobno powiedział, że ma być ten załadunek, rozładunek w sobotę. No, trochę się zezłościłem, bo już się przygotowywałem do tego, żeby wdrapać się na kurnik, ale mówię, no cóż, trzeba, to trzeba. Pojechałem na prom i tu wam powiem, byłem bardzo zdziwiony, bo na tym promie oczekiwało naprawdę tylko, no nie wiem, no kilkanaście samochodów. Do tej pory, jak ja wjeżdżałem do Callas na port, to tam do każdego promu stało po kilkadziesiąt aut. A tutaj normalnie garstka. Do odprawy podjechałem jako drugi, do celników jako drugi. I tak na marginesie właśnie wydaje mi się, że nie wiem, nie jestem ekonomistą, nie, nie chcę tutaj y, udawać, że znam się na wszystkich y, biznesach świata, ale coś mi się wydaje, że za rok, dwa y, Anglicy będą żałowali tego, że wyszli z Unii Europejskiej. Ale to tak, słuchajcie, na marginesie.
Przypłynąłem do Dover, jakieś pięćdziesiąt mil od Dover, mówię tu w milach, ponieważ no to angielska, ten angielska miara, jest taki bardzo fajny parking. Tam naprawdę spora grupa busiarzy, tak jak się wjeżdża, to od razu widać, że stoi pięć, dziesięć busów. No i, i bardzo dobra toaleta, czyściutko, cieplutka woda. Mówię, fajnie, prześpię się i rano pojadę. Wstałem raniutko, tak żeby o tej ósmej, ósmej dwadzieścia być na miejscu. Przyjechałem, mimo że też były warunki dosyć ciężkie, bo jak wyjeżdżałem z Londynu, zaczynało, znaczy jak wyjeżdżałem z tego parkingu, zaczynał sypać dość mocny śnieg. Potem minąłem Londyn, bo jestem w zasadzie no, kawałeczek jakby za Londynem. Więc jak minąłem Londyn, zaczęło znowu ciapać deszcz, ale przyjechałem mniej więcej o tej ósmej dwadzieścia, no i patrzę, że wszystko pozamykane. Wyciągnąłem telefon, wszedłem w internet, no i w internecie jak byk pisze, że firma jest czynna dopiero od poniedziałku od ósmej trzydzieści. Napisałem do Agaty, no Agatka co mnie, no odpisała mi po prostu, że no to nie jest jej zlecenie, że to zlecenie Tomka, no i skoro on taką informację przekazał, ona mi też przekazała, no trudno mieć do dziewczyny o to pretensje. No ale napisałem, żeby w takim razie zadzwonili do tego, do tego klienta, no że ja już jestem i czekam. Czekam, czekałem prawie do dwunastej, oczywiście nikt się nie zjawił. Potem Piotr, czyli szef spedycji, nawet mnie przeprosił za całe zamieszanie, chociaż no nie była to jego wina, ale przeprosił mnie za całe zamieszanie, a powinien mnie przeprosić ten debilwaty Tomek. O, taka jest brutalna prawda. Ale przyjąłem <laughs> przeprosiny od Piotra. No i postanowiłem znaleźć jakieś miejsce no, na parking. Nie? No, no wszystkim była, była ta toaleta, nie? No ale oczywiście, słuchajcie, jestem w takim jakimś dziwnym fetlu. Wszystkie stacje paliw to takie malutkie, nie wcisnę się tam. Po drugie, nawet gdybym tam się gdzieś wcisnął i ustawił, to jak znam życie, yy, zaraz by mnie ktoś z tej stacji wysunął. Więc znalazłem w końcu taki zakątek przy jednej z firm yy, w totalnym zadupiu. No i tutaj muszę spędzić prawie dwa dni do tego poniedziałku. Ale słuchajcie, na koniec, bo w sumie nie chciałem mówić tutaj o problemach busiarza, tylko jak siedzę tutaj, no to oczywiście się nudzę i czytam to, co się dzieje w Polsce, czytam portale, czytam Facebook. No i widzę, że generalnie następuje, jak ja to grzecznie nazywam, powstawanie z kolan tym razem narodu, albo przynajmniej części narodów, czyli przedsiębiorców.
którzy postanowili się generalnie sprzeciwić łamaniu prawa. Bo tam faktycznie na tych portalach to pisze bunt przedsiębiorców. Bunt to faktycznie mogłoby wskazywać, że to, że działają jakoś ponad prawem, że łamią prawo. Nie. Prawo łamie rząd PiSu i to chamsko, ordynarnie łamie. To nie ma dwóch zdań. Ja nie jestem prawnikiem, chociaż z prawem miałem wiele do czynienia. Znam konstytucję. Oczywiście język prawniczy jest językiem trudnym i konstytucja też jest napisana tym językiem, także każdy z tych przepisów można w zasadzie różnie interpretować. Niemniej jednak wydaje mi się, że tam jest jasno i klarownie napisane, że tego typu zakazy, takiego typu ograniczenie prawa i wolności, i biznesu może być tylko i wyłącznie na podstawie ustawy, czyli po wprowadzeniu stanu wyjątkowego lub stanu wojennego, jakby go tam nie nazywać. Rozporządzenia nie mają mocy prawnej i, i ta banda oszołomów z PiSu musi wreszcie sobie zdać sprawę, że Polaków nie można tłamsić. Można do pewnego momentu. Ja wiem, kiedyś pan Kaczyński powiedział, że ma swoją wizję Polski i że ją zrealizuje nawet kosztem osłabienia gospodarki. Tylko jak on chce swoją wizję realizować, to niech on realizuje za własne pieniądze. Bo ja, nikt mi tego nie przekona, nie zrozumie tego, że do sklepu mogę iść, do marketu budowlanego mogę iść, a w restauracji podobno od razu się zarażę, ale jak jadę promem, to oczywiście jest tam restauracja, no, powiedzmy tak w cudzysłowie, no, restauracja. W każdym razie jest tam jadłodajnia, gdzie kierowcy mogą zjeść. I faktem jest, podchodzimy do okienka w maseczkach, ale potem już wszyscy siedzimy grzecznie przy stolikach bez maseczek, bo trudno jeść w maseczkach. Więc y, widzę, że coraz więcej y, tych ludzi prowadzących własne biznesy postanowiło skorzystać y, z możliwości, y, prawnej możliwości pokazania rządowi, że nie wolno im zabraniać wydawać rozporządzeń, które rujnują, rujnują nie tylko przecież tych przedsiębiorców i to musimy sobie zdać sprawę, że to nie jest sprawa tylko przedsiębiorców, bo przedsiębiorcy zatrudniają ludzi. Jak oni bankrutują, to ludzie też nie dostaną w końcu wypłaty. Ja będę za was trzymał kciuki, żeby jak najwięcej tych biznesów otwarło. Yy, wirus jest, to nie ulega wątpliwości, ale on wcale nie jest taki groźny, jak nam wszyscy wmawiają i nie możemy dopuścić do tego, żebyśmy znowu zaczęli być totalnymi dziadami. Jak to, a, tak to pokazywali ze Solidarności, ale Solidarność y, nie wywiązała się potem z tego znaku, a ja wam życzę, aby wasze biznesy znowu ruszyły z kopyta.